Do mnie jeszcze. Antykonfident Rafał Podejma. Zapraszam serdecznie. Chodź, Rafał. Czy jest tutaj z nami na sali Eryk Bręczewski? Eryk, jeżeli jesteś, jeżeli dojechałeś, zapraszamy serdecznie.
Musimy odblokować drzwi, żeby Eryka znaleźć.
Jako prowadzący stanę. Siadaj, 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 siadaj. Eryk. Ja sobie tutaj za wami stanę, panowie, i będę chciał spróbować do takiego pojedynku doprowadzić. Eryk, sprawa wygląda tak, że wylało się na ciebie sporo hejtu.
Witam serdecznie.
Ty jesteś facetem, który wywodzi się ze sportu i z tego co wiem, chciałbyś również jakby pokazać swój kunszt nie tylko w takich walkach poza kamerami, ale również w oktagonie. I czy ty jesteś chętny na to, żeby podjąć taką rękawicę z Rafałem?
Znaczy, przede wszystkim chciałem przywitać tutaj wszystkich.
A dla kogo będzie pani głosowała?
Co do walki z Rafałem, my się z Rafałem znamy osobiście, więc nie mam zamiaru jakby jakichś tam sztucznych dymów robić, sztucznych afer, bo to nie o to w tym wszystkim chodzi. Tamta sytuacja, która była na gali w tej poprzedniej poza kulisami, to był konflikt po prostu, więc nie było to nakręcane jakoś super. Co do Rafała, to nie mam do niego nic kompletnie. Jak chodzi o walkę, to możemy zrobić walkę czysto sportową. Nie mówię na tej gali, ani na, nie wiem, jeszcze w najbliższej... Nie.
Nie, bo tutaj dodajmy, że twój, nawet to, że ja tutaj stoję, dodajmy, że twoja obecność tutaj jest dosyć przypadkowa.
No.
Natomiast jeżeli już jesteś i wiem, że miałeś takie plany, by stoczyć taki pojedynek sportowy, dlatego padła taka propozycja, czy to może być walka z Rafałem. Rozumiem, że na tej gali nie, a w przyszłości?
Znaczy, no, jak chodzi o tą najbliższą przyszłość, to nie mówię tak, nie mówię nie. Jak chodzi o samą walkę, to wiadomo, czemu nie spróbować swoich sił tam, no, z kimś czysto sportowym, bo jednak na tym mi zależy cały czas. Co do najbliższej, tam, pierwszych dwóch gal, nie jestem w stanie tego określić, bo jak wiadomo, no, wywodzę się ze stójki, więc MMA jest mi kompletnie obce, no i na logikę trzeba wziąć, że no, w ciągu miesiąca nie nadrobię parteru, no.
Ale powiedz mi, czy taka cezura czasowa pół roku to jest ten czas, kiedy mógłbyś się przygotować na Rafała?
No to już można o tym pomyśleć, nie? To wiadomo, kwestia wszystkiego do gadania.
Marcinie, ja również muszę zacząć trenować, bo <laughs> jak już mówię, od walki z Żuromem nie zrobiłem żadnego treningu nawet.
Ale to ja nic o tym nie wiedziałem, ja myślałem, ty cały czas zapierniczasz, no.
No nie. Ja ci mówiłem, że jestem po tej operacji i muszę trochę czasu odpocząć i chciałbym jak już zawodnika jakiegoś w mojej wadze bardziej.
A, tak, tak.
Eryk, jaka jest waga?
A ile w ogóle ważysz, Rafał?
67.
No ja tam 75 jakoś, nie? Plus minus.
No, to tam byśmy jakoś wypośrodkowali sobie.
Panowie, czyli reasumując, rozumiem, że nie na gali numer 3.
Ale to, jeszcze jedno, gdzie my trenowaliśmy razem? W którym klubie? Trenowaliśmy gdzieś razem.
Możliwe, ja też szczerze nie pamiętam, ale pisaliśmy też często tam ze sobą o jakieś tam przygotowania razem, żeby przygotowywać się.
Albo Ankos, albo Kohorta. Tak, tak.
No właśnie, bo ja tak cię skojarzyłem od razu, mówię, patrzę, że mam cię na Facebooku w znajomych.
No co... No.
<laughs>
Panowie, czyli rozumiem, złej krwi nie ma, rozumiem, że jak będzie pojedynek, to na sportowo i rozumiem, że nie na gali numer 3, a być może na gali numer 4.
A jeszcze jakbym chciał Nie ma żadnego... Znaczy powiem tak, no mówię, tu nie, ja wybiegam teraz w przyszłość, no nie mówię, że nie chciałbym takiego pojedynku, że nie chciałbym takiego pojedynku, mówię, ale to by była walka czysto sportowa, nie mam nic do Rafała kompletnie, więc nie mam zamiaru,
Mów, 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 mów.
No ja również.
wiecie, robić jakichś sztucznych dymów, bo to mi nie o to chodzi.
No i elegancko.
Ja mam konflikt z jedną osobą, doskonale tam wszyscy, którzy tam obserwują internet, o tym wiedzą.
No dałeś się trafić, <laughs> dałeś się trafić.
No dałem się trafić, to był czysty przypadek, ja cały czas będę tak naprawdę dążył do walki, to jest mój cel, żeby dążyć do walki z nim. Inne walki są jak najbardziej tam, biorę pod uwagę. No na logikę ktoś, kto trenuje, doskonale powinien o tym wiedzieć, że nie jestem w stanie nadrobić, nie wiem, no w ciągu 3 miesięcy tam, nie wiem, Rafał trenuje MMA, no bo nie wiem.
Wiesz co, ja trenowałem kilka lat, ale od 3 lat, no to już to bardzo tak było słabo, nie? Bo ze względu na operację, na zdrowie, nie? Po prostu.
No ja wiem, o co chodzi, nie? Tylko chodzi o to, że wiecie, no w ciągu tam, nie wiem, 3 miesięcy nie jestem w stanie nadrobić parteru, no nie, bo nie jestem w stanie, chociażbym był Bruce'em Lee, nie?
Nie zrobisz parteru, no nie. No na logikę Żurom dużo większy, cięższy i widziałeś co się w parterze, no fajnie zrzucił, coś tam się przygotował, no ale parter to jednak jest to, że no nie przygotuje się w 2-3 miesiące, nie?
Wiesz, to jest, wiesz, to jest tak samo, jak ja bym na przykład miał teraz wziąć kogoś, co trenuje brazylijskie jiu-jitsu i wyjść z nim na przykład w boksie, nie? Bo to jest na tej samej zasadzie.
Dobra, panowie, nie ma co dywagować, jeżeli ta walka i tak nie odbędzie się na gali MMAVIP 3, ale rozumiem, że jesteśmy otwarci i być może tą walkę w przyszłości zorganizujemy.
Ta sama zasada. Oczywiście, że tak.
Eryk, bardzo ci dziękuję. Muszę ci podziękować i przesiąść się po raz kolejny.
Dziękuję bardzo. Nie ma problemu.
Nasz gwiazdor.
Cześć, cześć, cześć. Albo nie, Tomek, usiądź sobie tutaj, bo tutaj będzie teraz jego rywal.
A tak.
Andrzej Żurom-Żuromski, zapraszamy. Andrzej z tej strony, proszę.
Andrzej, zapraszamy Andrzeja.
Dobrze, to się cofnij się.